Dziesięć. W czwarte urodziny swojej siostry Karolka potrącił samochód. Dziewięć. Ulubioną porą roku Karola jest zima. Osiem. Ulubioną liczbą Karolka jest trzynastka. Siedem. Karolek ma psa Bigla, który wabi się Lukas. Sześć. Jego piętą Achillesa w czasach szkolnych była matematyka. Pięć. Karolek nienawidzi pomidorów. Jak sam mówi, gdy widzi pomidory na pizzy, ma chęć ją wyrzucić przez okno. Cztery. Karolek bardzo lubi biegać. Biega raz na dwa miesiące. Trzy. Karolek jest w związku z Joanną Opiołą. Ostatnio oświadczył się jej w Grecji. Dwa. Karolek, bawiąc się w dzieciństwie na placu zabaw, połamał sobie obie ręce. Jeden. Marzeniem Karolka jest wyjechać do Czarnobyla i zwiedzić cały Prypeć.